Psalm pierwszy. Jan Kochanowski. Szczęśliwy, który nie był między złymi w radzie, ani stóp swoich torem grzesznych ludzi kładzie, ani siadł na stolicy, gdzie tacy siadają, co się z nauki zdrowej radzi naśmiewają. Ale to jego umysł, to jego staranie, aby na wszystkim pełnił pańskie przykazanie. Dzień li po niebie wiedzie, noc li swoje konie, on ustawicznie w pańskim rozmyśla zakonie. Taki podobien będzie drzewu porzecznemu, które przynosi co rok owoc panu swemu, liścia nigdy nie tracąc, choć zła chwila przyjdzie, temu wszystko, co pocznie, na dobre wynindzie. Ale źli, którzy Boga i wstydu nie znają, tego szczęścia, tej nigdy zapłaty nie mają. Równi plewom, które się walają przy ziemi, a wiatry, gdzie jedno chcą, wszędzie władną jemu. Dlaczego przed sądem być muszą pohańbieni, ani w liczbie z dobrymi będą policzeni? Pan bowiem sprawiedliwych na wszelki czas broni, a przewrotne, złe ludzi cicha pomsta goni.